Nadszedł ten moment, Ania. W końcu. Szósty dzień grudnia. Cieszysz się?
Tak średnio powiedziałabym, średnio.
Ja tu jestem taki bardzo zwykły w tych prezentach. Nie tak jak tutaj jakiś tomik wierszy, czy co to w ogóle ma być.
No, no, co to w ogóle ma być?
No ale nie, nie, nie.
Przepraszam, wracamy, co ja powiedziałam przed chwilą? Co to było? Tak mnie słuchasz, tak mnie słuchasz, Piotrze.
Ania, tych nazwisk ludzie nie są w stanie powtórzyć, ale nie o to. Nie no, fajnie.
Jaki jest mój ulubiony poeta?
Yy, pomidor.
Cóż za niespodzianka, jestem szczerze zdziwiona.
Ale, ale lubię też, kiedy do tych gier planszowych na przykład jest jakiś fajny trunek. Lubię, kiedy to się ze sobą jakoś tak łączy. Nadszedł ten moment, Ania. W końcu. Szósty dzień grudnia. Cieszysz się?
Tak średnio powiedziałabym, średnio.
A wy się cieszycie? Wiecie, Mikołaj, prezenty, dajemy komuś coś, ktoś nam coś daje. No idealny moment.
Piotr się bardzo cieszy.
No bo ja lubię i dostawać prezenty, i dawać prezenty, a jestem przekonany, że jak ten szóstego grudnia nadszedł, to na pewno coś i dałem, i coś dostałem. Ty też?
Tak, ja więcej dałam niż dostałam.
To dobrze czy źle?
Bo ja wolę dawać prezenty niż dostawać prezenty. Ja w ogóle mam jakiś syndrom dawania prezentów, wiesz?
Znaczy powiem szczerze, że nie wiem.
Bo staram się skutecznie cię nie obdarowywać.
A, okej, rozumiem, dobra.
Ale ty też dostaniesz ode mnie prezent na Mikołaja, tylko jeszcze o tym nie wiesz.
Dobra.
To taka niespodzianka w stylu Kubusia Puchatka, wiesz?
W porządku. Czyli mam się czuć zobowiązany teraz?
Nie, absolutnie nie.
Okej, dobra. Czemu wolisz dawać prezenty niż dostawać?
A właściwie to, to może być jakieś podłoże traumatyczne, ale żeby nie dochodzić w głębie psychoanalizy aniowości, daje mi to mega radość po prostu.
Jakieś wspomnienia z dzieciństwa?
Tak, jak miałam dwa latka, to zabierałam ze sobą na spacer wszystkie dalmatyńczyki, bo ja kolekcjonowałam małe dalmatyńczyki.
W sensie nie żywe pieski,
No nie, niestety nie miałam pieska nigdy, bo zawsze słyszałam, że to jest za duża odpowiedzialność.
bo to jest bardzo duża odpowiedzialność.
A to o pieskach będzie w ogóle innym razem, bo Piotr ma przewspaniałego, przesłodkiego, ogromnego...
Okej, ale nie ogromny, nie jest ogromny. Mniejsza o, o pieska mojego, okej. Twoje dalmatyńczyki, które szły na spacer.
Tak, no i generalnie poza dalmaty- dalmatyńczykami, które zabierałam na spacer, zabierałam też różne swoje misie. Więc wyobraźmy sobie małą Anię, ma dwa latka, taki kucyk skręconych włosów duży, duże zielone oczy, no nie sepleniła mnie, ale to fajnie sobie wyobrazić, że się sepleniło. I jak jechałam na spacer i spotykałam ludzi, to podobno wręczałam im wszystkie rzeczy, które miałam. Dawałam im te moje pieski, te zabawki, bardzo mi się to wspomnienie podoba.
Okej, tak ci zostało.
Tak mi zostało.
Od drugiego roku życia rozdajesz co masz.
Tak, tak.
W porządku. No fajnie.
I zapadła niezręczna cisza, bo Piotr nie ma pojęcia, jak połączyć to wspomnienie ani z treścią odcinka.
Nie ma. Nie, nie, nie. Zastanawiam się nad tym, jakie mam swoje pierwsze wspomnienie z Mikołaja. Wiesz?
To jest przedszkolne, domowe, szkolne.
Na pewno domowe. Ono było takie traumatyczne.
Bo
Jakiś starszy pan z brodą przyszedł Piotra nastraszyć.
nie przyszedł sam.
O, to brzmi bardzo niebezpiecznie, co tam się działo.
Dokładnie. Przyszedł z...
Kolegą.
No tak, konkretnie z takim, z tych piekielnych czeluści.
A diabeł do ciebie przyszedł, mówiąc po naszemu.
No, dokładnie. Przerąbane to było.
Dostałeś rózgę i oszkrabiny, jak to u nas mówią?
Nie, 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 to było właśnie, to było takie... Nawet nie wiem, po co to miało w ogóle, po co to się wydarzyło.
No przestraszyć cię, żebyś nie oczekiwał prezentów za dużo.
Jakby nie, ale jakby nie mógł, nie mógł, przyszy-, nie mógł przyjść sam Mikołaj, byłoby miło i przyjemnie, tak jeszcze tutaj tego kolegę zabrał ze sobą.
A to już pretensje, wiesz, do opiekunów w tym momencie.
Tak, tak, tak. Przypomnę im, że to się mi nie podobało. Ania, powiedz mi, czy ludzie według ciebie lubią to święto?
Tak, bo ono w ogóle, Piotrze, zobacz, jak jest skomercjalizowane. Na Mikołajki, że...
No a to nie znaczy, że to się lubi.
No myślę, że ludzie to lubią, bardzo lubią.
Tak?
Zwłaszcza nastolatki nasze szkolne bardzo to lubią.
Okej. Okej. A jesteś w stanie sobie przypomnieć najfajniejszy prezent, który dostałaś albo który dałaś?
Tak, najfajniejszy prezent, jaki dostałam, to był zbiór wierszy Zbigniewa Herberta, który dostałam od mojego męża, już wtedy chłopaka, bo ja byłam bardzo niefrasobliwym człowiekiem i jak się obecny mój mąż, wtedy mój chłopak zapytał, co ja bym chciała, jaką książkę bym chciała przeczytać, to ja mu zrobiłam całą listę nowości, które wyszły wydawniczych, w tym ten zbiór twórczości Herberta. I ja naprawdę nie przypuszczałam, że on mi kupi wszystkie te książki.
Kupił wszystkie?
Wszystkie mi kupił, które tam napisałam, Piotr, czaisz?
Jak długa była ta lista?
No ja jako minimalista zrobiłam chyba tak między sześć a dziesięć, tak myślę.
Tak około. To ładny prezent.
No.
Fajnie, no to szacun. Żałowałaś później, że ta lista nie miała trzydziestu pozycji?
Nie, właśnie mi było głupio, że miała aż tyle, bo myśmy wtedy nie zarabiali kupy kasy, wiesz, no teraz też nie zarabiamy kupy kasy, no.
Aha. No tak, teraz, bo zarabiacie.
Ale jednak.
Się żyje.
Po nauczycielsku, nie, no to, to w ogóle na inny temat jest rozmowa.
Ładny prezent, no ładny, no.
Prawda? I dostałam w ogóle najcudowniejszy prezent też od mojej klasy w zeszłym roku na Mikołajki, ale to już ci mówiłam też.
Ale możesz powtórzyć. Kto nie słyszał, może się dowiedzieć w końcu.
Dostałam y, książkę Stanisława Cata-Mackiewicza, którego bardzo, bardzo lubię czytać. Książka moich rozczarowań. To jest bardzo pesymistyczna lektura, ale bardzo chciałam ją dostać, bo już przy niej nie mogłam pracować przy opracowaniu redakcyjnym, bo ja sobie wcześniej mogłam podczytać to, co wychodziło w Uniwersitasie. I dostałam też, ale to w ogóle to kończę, bo to będzie jeszcze, będą jeszcze trzy rzeczy, więc do puenty. Dostałam taką piękną orchideę z klocków Lego, bo ja uwielbiam Lego Techniki. W ogóle nie cierpię kwiatów, więc dostaję też od męża na rocznicę ślubu i na różne okoliczności klocki Lego, tak.
Klocki Lego. Bardzo ładnie. W porządku. Pamiętam tę historię.
Już widzisz, ile tu jest tej małej Ani, tego dziecka ze mnie wyłazi teraz, więc to jest fajne, dostawać prezent od kogoś, bo to znaczy, że naprawdę o tobie myślał, starał się i nie tylko kasę, ale też czas, pamięć, serce włożył w to, żeby zrobić ci prezent.
Tak. Coś jeszcze na ten temat, bo mam wrażenie, że bardzo płynnie Przeszłaś do innego tematu.
No wiem, przepraszam, to już jest taka ułomność polonistek, że one łączą tematy nie zawsze ze sobą zbieżne, więc wracamy do rzeczy. Piotr, co ty najfajniejszego dostałeś? Co się cieszysz tak, jak wspominasz?
Ja tu jestem taki bardzo zwykły w tych prezentach. Nie tak jak tu to jakiś tomik wierszy, czy co to w ogóle ma być.
No, to, co to w ogóle ma być?
No ale nie, nie, nie.
Przepraszam, wracamy, co ja powiedziałam przed chwilą? Co to było? Tak mnie słuchasz, tak mnie słuchasz, Piotrze.
Ania, tych nazwisk ludzie nie są w stanie powtórzyć, ale nie o to. Nie no, fajnie.
Jaki jest mój ulubiony poeta?
Yy, pomidor. Herbert.
No to już miałeś podpowiedź z ofu.
Ale no przecież wiem.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo.
Ale no przecież wiem. Naprawdę myślisz, że nie wiedziałem?
Tak. Na mój ulubiony wiersz?
Oj. Oni to mają wszystko wiedzieć?
Oni to wiedzą. Ty nie wiesz.
No to ja jestem słaby w tytuły. Dobrze wiesz, że, dobrze wiesz, że ja nie w tytuły, a w, w słowa.
Idźmy dalej. I ty w słowa, w wersy. Tak, to już, no to na inny raz w ogóle.
No. No, dokładnie.
To co takiego dostałeś najfajniejszego, najulubieńszego?
Ja bardzo lubię dostawać gry planszowe.
Cóż za niespodzianka, jestem szczerze zdziwiona.
Ale, ale lubię też, kiedy do tych gier planszowych na przykład jest jakiś fajny trunek. Lubię, kiedy to się ze sobą jakoś tak łączy. Więc nic nadzwyczajnego, ale te prezenty są bardzo nadzwyczajne.
Ulubiona destylarnia?
Nie mam takiej. Ale będąc w Szkocji poznałem jedną.
Wspaniale. I to, to jest miejsce, do którego się wybierasz na emeryturze.
Jest taka opcja.
Wracając do rzeczy, żebyśmy tutaj nie gorszyli młodzieży, Piotrze.
No właśnie. No ale troszeczkę pogorszymy, myślę, bo ja, ma, ja mam pytanie w ogóle, wiesz, ten temat prezentów do nauczycieli, bo ty wspomniałaś, że, że dostałeś prezent od uczniów.
Nie raz i nie dwa. No ja wiem, i to korupcja w ogóle zakazane, a teraz jeszcze w świetle ustawy antyprzemocowej to w ogóle złamałam prawo.
Uważasz, że to bardzo złe, kiedy uczniowie dają prezenty nauczycielom?
To tak, dla jasności, ja nie potrzebuję prezentów, żeby doświadczyć tego, że ktoś mnie bardzo kocha. To nie jest mój język miłości w ogóle, tak dla jasności. A o językach miłości to w ogóle na inny temat, ale to jest temat sentymentalny, tkliwy i taki niepasujący do dzisiaj, więc nie dzisiaj. Zatem dobijając do brzegu. Nie potrzebuję prezentów od uczniów, nigdy ich nie potrzebowałam, ale jeżeli ktoś w ten sposób chce mi powiedzieć, doceniam to, co pani robi, fajnie, że pani jest i chce mi tak okazać sympatię, no a skoro ja też rozdaję, daję dużo i też naruszam te granice, ponieważ potrafię podarować jakieś drobne rzeczy moim kółkowiczom na kółku literackim, a żeby mnie pamiętali moim absolwentom, żeby im się dobrze w życiu działo, no to też to jest złe w świetle etyki zawodowej, prawda? Więc jak już łamię prawo dwustronnie, no to muszę być w tym konsekwentna.
No ale wiesz, mówimy, że to jest złe, ty mówisz, że to jest złe, no ale może to jest po prostu ludzkie dawanie prezentów sobie.
To jest tak, myślę, że tak, bo my jesteśmy egoistami, Piotrze. Więc lubimy, lubimy nas mieć w samym centrum życia, świata, a jak coś dajemy z siebie komuś, No to mu okazujemy miłość.
Tak. Chcąc, nie chcąc. Ale my się boimy, boimy się tych prezentów.
Tak, chcąc, nie chcąc, tak, Piotrze.
Bo, boimy się prezentów.
Boimy się prezentów, nie lubimy nietrafionych prezentów, boimy się nie trafić z prezentem, boimy się za drogich, za tanich prezentów, a to w ogóle nie o to chodzi w idei prezentowania.
A jaki byłby najlepszy prezent? Bo ja mam najlepszy prezent, jaki bym chciał dostać od ucznia.
Dajesz. Proszę bardzo.
Słowa. To tak a propos do tego, co żeśmy tu mówili.
Mhm. Tak, i zgadzam się, to jest w ogóle naj, naj.
Pani, pani polonistka mnie tak tutaj i wyjedynkowała, ale na szczęście się teraz jestem w stanie z tego odkopać.
No taka wredna baba, widzisz?
Ja tego nie powiedziałem.
I ja to powiedziałam, ja mogę.
I to w Mikołajki.
No cóż, kiedyś trzeba dojść do prawdy o sobie.
Okej. Słowa.
Słowa, dostałam słowa. W ogóle jakie ja super słowa dostałam od absolwentów. Piotrze, dostałam dwa wiersze.
No to już pięknie.
Nie były o miłości. Da się.
Stylizowane na Herberta?
Nie no, coś ty gdzie? Od autorskie.
Tylko pytam. Okej, ładnie. Ja na przykład bardzo lubię, kiedy po prostu się kończy dany okres współpracy, prawda? Mówię teraz tu o maturzystach.
Kiedy kończy się dany okres współpracy, umowa została już zawarta, wypłaciliśmy wszystko, co trzeba, a jakbyśmy z tego korpojęzyka wyszli na chwilę do tego mikołajkowego świata, Piotrze?
No tak, no nie, no ale Ania, ale no wiesz. Dobrze, wychodząc z mikołajkowego świata, kiedy maturzyści opuszczają mury szkoły,
No to ładne, ładne, nawet mi się podoba muzyczka tutaj w głosie wybrzmiewająca twym kontynuuj.
to wtedy część z nich decyduje się na kilka miłych słów. I jest to bardzo wzruszające.
Tak.
I to są najlepsze prezenty, które dostaję.
Tak, też tak uważam.
Aczkolwiek, powiem ci taką ciekawostkę, dostałem dwukrotnie bardzo fajny prezent. Jeden właśnie związany z grą planszową, kiedy od jednej z grup oni bardzo mocną robotę wykonali, bo musieli się dowiedzieć, jaką grę planszową chciałbym dostać. A ja, że mam dużo ciekawych gier w głowie, mam też je oczywiście pozapisywane, skontaktowali się z moją szanowną małżonką. Ona jakimś cudem dotarła do tej listy. Oni dostali całą tę listę i wybrali sobie jedną z tych gier i tak oto na koniec właśnie roku szkolnego, maturalnego otrzymałem od nich taki prezent. Otrzymałem też kiedyś film Grawitację.
Mhm. A widzisz, bo myślałam, że nagrali film o tobie.
Nie, nie, nie. Do tego jeszcze nie doszło. I to jest też bardzo fajna historia a propos tego filmu, yy, bo to też jest znowu nawiązanie, wiesz, to na naszych zajęć z języka angielskiego i tak dalej, nie wchodzę w szczegóły. No i oczywiście to, co bardzo lubię, choć nie zawsze można się w tym w szkole pokazać, yy, wszelkiego rodzaju koszulki z różnymi dziwnymi, bardziej lub mniej nadrukami, które też zdarza się od uczniów otrzymać. Piękna sprawa.
Piękna sprawa, ale też po raz kolejny możemy zaznaczyć, że mamy bardzo, bardzo zdolnych pod względem wywiadowczym uczniów.
To prawda. Ale żeby tak nie było, ja też uczniom daję prezenty. Choć myślę, że nie tak często.
I to są uwagi odnośnie życia. Jesteś wtedy doradcą.
Te prezenty, takie uwagi?
Tak, przepraszam, że cisnę w tym temacie.
Chyba nie. Nie, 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 nie.
Wracamy do rzeczy. Co takiego prezentujesz i sprezentowujesz?
Ale nie, nie mogę ci powiedzieć, bo to są niespodzianki.
No i wtedy byśmy już zakończyli
Współpracę.
naszą i z nimi też korpo współpraca by się skończyła.
Korpo współpraca. Nie, ale i naprawdę lubię te momenty, kiedy właśnie one są takie podniosłe i kiedy właśnie możemy się czymś obdarować.
To po co się daje prezenty, Piotrze, jeszcze?
Żeby sprawić innym radość.
A po co ci ta radość?
Bo wtedy mi też jest dobrze.
<laughs> Haha, złapałam cię tak jak ostatnio.
No wiem, no.
Piotrze, trzeba odpowiedzieć, to nie ma żadnego wymiernego efektu. Ja tego nie robię po coś.
No ale co ty? Ale co ty?
Nie no, a teraz proszę cię, żebyś wytłumaczył naszym widzom, dlaczego ja dzisiaj jestem takim okrutnym szydercą.
Naprawdę?
Tak. No przecież to nie jestem ja.
A może właśnie jesteś?
Dlaczego tak robię? <laughs> A może jestem, może to jestem Batman.
Ania nie lubi świąt. A w ogóle wiesz, o czym sobie pomyślałem jeszcze przed nagrywaniem tego odcinka?
Tak, tak, tak.
To będzie taki wtręt, że w ogóle nie mam stroju Mikołaja.
Mhm.
Muszę sobie kupić, albo muszę sobie sprezentować.
Aha, taka jest konkluzja. Dobrze, dobrze.
Tak.
No broda już ci, zapuszczanie brody ci dobrze idzie, ale gabarytów nie osiągniesz takich.
No, pomału. Ale jeżeli, ja wiem, ale jeżeli tak sobie pomyślałem, że jeżeli dane nam będzie w przyszłym roku, szanowna pani, tutaj nadal przy tych mikrofonach siedzieć i będę miał strój Mikołaja, to w przyszłym roku na szóstego grudnia go założę. Byłaby niezła beka, nie?
To wtedy będę musiała się schować pod stołem z wrażenia.
Albo znaleźć jakiś, nie wiem, strój renifera. Dobre?
No jak przyjdziesz ubrany jak renifer...
Nie no, ja jak Mikołaj.
Dobrze.
Okej, mniejsza o to. Damy jakieś prezenty ludziom na święta? Co wy na to? Zasłużyliście? Warto? A może to się nie zasługuje? Co pani myśli?
Ja już mam error mentalny w tym momencie. Nie no, zasłużyli oczywiście, że zasłużyli nasi oglądacze, widzowie, słuchacze.
Dobra, to ja, żeby Ania mogła sobie z tym errorem sama poradzić, kończąc, moi drodzy. Wpadliśmy na taki pomysł, że może macie kogoś wam bliskiego, a może sami jesteście sobie na tyle bliscy, że uważacie, że powinniście coś dostać od nas, od Ani i od Piotra. Jeżeli tak jest, bardzo byśmy się cieszyli z tego, gdybyście po prostu do nas napisali, bo myślę, że naprawdę nam będzie bardzo miło móc kogoś czymś obdarować. Są osoby, które naprawdę potrzebują pomocy, potrzebują wsparcia, nie są w stanie same tego zrobić, więc może akurat mimo braku stroju ani Renifera, ani Świętego Mikołaja jesteśmy w stanie coś sprezentować właśnie na ten okres świąt. Kto wie, może w ten sposób też będziemy mogli no po prostu się uśmiechnąć, dając to coś.
Tak, więc dawajcie dobro wszystkim wokół was. Dziękujemy, że nas wysłuchaliście. Dla nas dużym dobrem i prezentem będą na pewno łapki w górę, suby, komentarze, no i rozsyłanie naszej rolki dalej. Do usłyszenia z drugiej strony.